Just one moment.
Zaraz.
If you're correct that the fetus is a person, then I suppose the state would have a great trouble permitting an abortion, wouldn't it?
Jeżeli ma pan rację, że płód to osoba, to państwu byłoby bardzo trudno zezwolić na aborcję.
This court has been diligent in protecting the rights of minorities.
Ten sąd niestrudzenie broni praw mniejszości.
And gentlemen,
Panowie,
we say this is minority, the silent minority,
naszym zdaniem mówimy tu o mniejszości, o niemej mniejszości.
the true silent minority.
Prawdziwie niemej mniejszości.
Who is speaking for these children?
Kto przemawia w imieniu tych dzieci?
Who is counsel for these children?
Kto reprezentuje te dzieci?
These unborn children
Te nienarodzone dzieci, którym jest odbierane życie.
whose lives are being taken. Where is the safeguard
Gdzie ochrona w postaci ławy przysięgłych?
of a trial by jury?